Dzień dobry drodzy ninja, pewnie zastanawiacie się, dlaczego was wezwałem? A to nie wiecie? No to ten chory kleptoman Garmadon napadł sklep i ma tam zakładników, więc musicie mi pomóc go powstrzymać, więc no co ninja?
No dobra mistrzu W, ale to najpierw musimy jakiś plan obmyśleć, ponieważ Garmadon ma bardzo potężne moce.
Kaj zamknij się, my jesteśmy ninja, a ninja nie potrzebują planu, tak robią tylko szpiedzy, poza tym zawsze jak z nim walczymy, to wygrywamy.
No dobra mistrzu.
Dobra ludziska, jedziemy tam szybko, zanim ten Garmadon zrobi coś głupiego. Dobra ninja, jesteśmy w Łodzi, to znaczy jesteśmy przed sklepem.
Mistrzu W, mam pytanie, czy nie możemy jakoś, no nie wiem, na przykład wysłać na Syberię tego Garmadona, żeby mieć go z głowy i się nim już nie przejmować?
Nie, a po co? Leloid, ty to zawsze masz głupie pomysły, widać, że masz to po swoim tacie. A teraz ninja, chodźmy załatwić Garmadona.
O, witam Ninja i mistrzu Q, nie macie ze mną żadnych szans, a tak poza tym, mistrzu W, jesteś śmierdzącym menelem.
Dobra ninja, wiecie co, dzisiaj z Garmadonem będę walczył sam jeden versus jeden. I widzicie moi ninja, tak właśnie wygrywa się każdą walkę.